Jakim nastawieniem jedziesz na Mistrzostwa Europy?
No myślę, z bardzo dobrym nastawieniem. Jesteśmy dobrze przygotowane, więc to też upewnia mnie w przekonaniu, że wszystko tam pójdzie bardzo dobrze.
Czy te zgrupowanie, te krótsze odrobinkę zgrupowanie było troszkę inne od tych zwykłych przygotowań z, z uwagi na to, że to były, będą Mistrzostwa Europy?
Znaczy zaczęłyśmy sparingami, więc taki, że tak powiem, na pierwsze dni były dość ciężkie właśnie te sparingi, dużo sparingów, ale później już luzowałyśmy, łapałyśmy tą świeżość, teraz już tak naprawdę tylko szybkie treningi, intensywna praca i to, co potrzeba.
Trenerzy mocno zwracają uwagę też na to, żeby mieć mocną psychikę. Wy jesteście do tego przygotowane i za każdym razem to jest taki wasz punkt, mocny punkt przygotowań. Tym razem też tak było?
Tak, wszystkie dziewczyny są dobrze nastawione, jesteśmy jednym teamem, każda siebie wspiera, także atmosfera jest cudowna i to tylko jeszcze bardziej nas napędza.
Jakbyś miał określić swoją formę, to jest ta optymalna forma, którą można było wykrzesać przed tymi mistrzostwami?
Myślę, że tak. Przygotowałyśmy się już od lipca, tak naprawdę zaczęłyśmy pierwsze zgrupowania, gdzie skupiałyśmy się na technice, miałyśmy na to czas, mogłyśmy dłużej popracować nad tą techniką, gdzieś tam w rękawicach, później dopiero przekładałyśmy to na sparingi, start kontrolny w Gliwicach, no i teraz już tak naprawdę ostatnie szlify.
Start w Gliwicach, cofniemy się do tego, bo to chyba był ostatni, najmocniejszy taki sprawdzian, który weryfikował waszą ówczesną formę, tak?
Tak.
Jak oceniasz swój występ w Mistrzostwach Śląska?
Udało mi się wygrać dwie walki. Trzecią walkę przegrałam z Kazaszką nieznacznie trzy dwa, więc myślę, że to też pokazuje, że gdzieś tam jestem w stanie powalczyć z tymi najmocniejszymi zawodniczkami.
Tu warto podkreślić, że ten turniej w Gliwicach był bardzo mocno obsadzony.
Tak.
Naprawdę silne zawodniczki przyjechały z, z całego świata.
Tak, chyba w tym roku to była najmocniejsza obsada, odkąd startuję w tych mistrzostwach.
To też ten wynik pokazuje, że właśnie jest szansa na to, żeby dobrze się zaprezentować na Mistrzostwach Europy.
Pewnie.
I tego Ci życzę w takim razie.
Dziękuję bardzo.